A z drugiej strony strona, a z drugiej strony strona. Ale kim ja jestem, żeby mówić ludziom, jak mają żyć? A tu panowie policjanty co się czają? A, dopiero parkują, będzie suszonko. Ech, no to ogień. No i co, zmieścimy się tu? Ha! Ja to mam jednak szczupły samochód. A w dzisiejszym odcinku najpierw myślałem, że wszystko jest idealnie, a nagrałem trzeszczący dźwięk. Później myślałem, że mam tak zły tydzień, że nic nie opublikuję, a na końcu nakręciłem Wam vloga i postanowiłem to wszystko wrzucić do jednego filmu. Bawcie się dobrze i do zobaczenia za tydzień. A mówią, że tylko Skoda jest Simply Clever, ale jednak Audi jest w grupie Volkswagena, podobnie jak Skoda. To jest powerbank do gimbala i jednocześnie statyw, a Audi ma specjalny schowek na to. Nawet nie wiedziałem. To jest powerbank ze statywem do gimbala, a to jest specjalne miejsce, żeby się nie walało po samochodzie. OK Google, zadzwoń do księgowa PixLab.
Jasne, dzwonię do kontaktu księgowa P I X L A B.
Dzień dobry, panie Dominiku.
Dzień dobry, mam krótkie pytanko, czy z dokumentami mogę dzisiaj podjechać i zabrać nasze segregatory?
Pewnie, że tak. Zapraszamy, śmiało.
Dobra, to ja za około, za około piętnaście minut w takim razie będę.
Jesteśmy. Dobrze, panie Dominiku.
Super, dzięki bardzo, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Więc jak słyszeliście, dzisiejszy dzień zaczyna się od wyprawy do księgowych i wyprawy w cudzysłowie, no bo trzynaście minut. Natomiast przez ostatnich kilka dni to, co nagrałem, miało tak niską jakość z dwóch powodów. Po pierwsze, bardzo źle się czułem, a po drugie, dopiero uczyłem się sprzętu, urządzenia zarówno nagrywającego, jak i tego zbierającego dźwięk. Stąd też ostatnio były problemy z dźwiękiem. Natomiast mam nadzieję, że wszystkie niepowodzenia i wszystkie problemy są już za mną. Dzisiaj widzicie mnie w poziomie, a nie w pionie. I w związku z tym pierwsze pytanie do Was. Czy wolicie mieć wideo w wersji pionowej, czy w wersji poziomej, czy lata Wam to, bo i tak mnie tylko słuchacie, albo czasami tylko rzucicie okiem, bez jakichś konkretnych preferencji. A trochę Was w dół przestawimy. O, teraz powinno być elegancko. No, więc co tam ciekawego w Software House przez święta? W sumie spokój, ale taki spokój, gdzie nie dzwonią telefony, nie wpada mnóstwo maili, nie wpada mnóstwo zgłoszeń. W związku z tym możemy się zająć w sumie dwoma rzeczami. Pierwsza rzecz to są formalności, ponieważ jak wiecie, dużo poszło ofert, dużo umów również było gdzieś tam wysyłanych, podpisywanych. Teraz zostały one przeze mnie pozbierane, podpisane z naszej strony, odesłane. Więc ta taka typowa biurokracja trochę czasu mi zajęła, do tego trzeba wystawić faktury za pierwsze wpłaty i tak dalej. No to w tych spokojniejszych, świątecznych okresach jest to z reguły taka zwykła, systematyczna praca, gdzie tak naprawdę niewiele rzeczy się dzieje, niewiele rzeczy trzeba robić jakoś dynamicznie, tylko można w swoim tempie Realizować wcześniejsze umowy, realizować po prostu zgłoszenia, które się cały czas zbierają. I oczywiście przy sprawach pilnych realizujemy praktycznie z godziny na godzinę, natomiast często są to zwykłe zgłoszenia rozwoju oprogramowania, które tak naprawdę realizujemy w granicach tygodnia, w granicach dwóch tygodni, bo jak wiecie, I T bardzo sobie lubi planować różnego rodzaju terminy i realizacje, tak żeby nie było chaosu i spiny, tylko spokojne oddawanie zadań, oddawanie projektów. W związku z tym, że przez ostatnie kilka dni nie nagrywałem, to dzisiaj będzie taki odcinek, kurczę, nie wiem, chyba trzeba powiedzieć trochę bardziej vlogowy, bo postaram się Wam zapewnić te piętnaście dwadzieścia minut ciekawostek i rozrywki. Natomiast zobaczymy, co się z tego uda na koniec zmontować, co się uda z tego sklecić, bo cały film, który aktualnie oglądacie, jest nagrywany jeden dzień. Natomiast jeżeli będą jakieś przebitki, gdzie nie będę w bluzie Cartoon Network, tylko w jakiejś innej, to znaczy się, że to są przebitki z dnia wczorajszego czy przedwczorajszego. A tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak śmigać do księgowych z dokumentami, ponieważ udało nam się załapać na I P Boxa. No i w związku z tym księgowym musimy dorzucić dokumenty, zawieźć dokumenty, żeby wszystkie sprawy podatkowe po prostu zrealizowały, wyliczyły, bo jak wiecie, minęła końcówka w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no i teraz jest czas właśnie rozliczeń z panem skarbowym, z którym zawsze żyjemy w go-, w zgodzie, więc i tym razem chcielibyśmy wszystko zrobić zgodnie z terminem, no i wiadomo, nie dokładać do podatków, jeżeli nie ma takiej potrzeby. No i ja już dojechałem i ważna rzecz, pamiętajcie, że w Gdyni są dwie strefy płatnego parkowania, niebieska i żółta, niebieska droższa i częściej obowiązująca, żółta ta mniej restrykcyjna. Natomiast pamiętajcie, żeby odpalić sobie Skycasha, czy czym wy tam płacicie za parking, ponieważ ostatnio dostałem z leasingu informację, że moje dane zostały przekazane do urzędu, który o nie wystąpił. Jak dopytałem, który to był urząd, no to Urząd Miasta Gdyni, Wydział Parkowania i najprawdopodobniej jak byłem u fizjoterapeuty, raz zapomniałem włączyć mobi parkingu, co będzie skutkowało pewnie jakimiś stu pięćdziesięcioma, dwustu pięćdziesięcioma złotymi mandatu. Więc Gdynia, samochód na czas u księgowych zajmie mi maks trzydzieści minut, strefa niebieska, rozpocznij parkowanie. No i dwa złote, a nie dwieście. Lecimy. Dokumenty rozliczeniowe za marzec zostawione, a mi zostało jeszcze jakieś dwadzieścia minut parkingu, więc jadę coś Wam pokazać na ciekawą przebitkę. Tak, raz, dwa. Hashtag pochwalę się. A to, co widzicie, to jest mój ulubiony dojazd, jeżeli chodzi o Gdynię nad Zatokę.
No to jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego warto mieszkać w Gdyni, to to jest jeden z powodów. Od księgowych do Zatoki dwie minuty. Dobra, a teraz trzeba... Dobra, a teraz trzeba się zawijać z powrotem do biura, bo chłopaki siedzą i pracują, a ja obwożę was po Gdyni, więc mogą się trochę denerwować, że ja nie robię pieniędzy, a oni tak. Ale z tymi marketingami to tak jest, nie? W drogę. No dobra, to pan Google mówi, że do biura mam dwadzieścia siedem minut, więc mogę się z wami podzielić rzeczami, które się działy w ostatnim czasie, a które po prostu dotychczas was ominęły. No więc w dniu wczorajszym dostałem zapytanie o stronę internetową dla GOPS-u, czyli Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. W miastach jest to oczywiście odpowiednik MOPS-u, czyli Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Wiem, w jaki sposób Państwo nas znaleźli, ponieważ w zapytaniu od razu podesłali informację, że widzieli stronę GOPS-u Wejherowo, którą przygotowaliśmy, kurczę, już chyba z dwa czy trzy lata temu. Bardzo im się spodobała, no i tak naprawdę zapytali, czy możemy utworzyć kopię, bo oni chcą dokładnie to samo. No i oczywiście pod względem technologicznym kopię utworzyć możemy. Pod względem graficznym nie, ponieważ nasze projekty są niepowtarzalne i my przekazujemy prawa autorskie do projektu po realizacji. Natomiast starałem się im to odradzić z dwóch powodów. Po pierwsze, chciałbym, żeby mieli swoją własną niepowtarzalną stronę i po prostu ją zaprojektujemy i wykonamy pod ich wymagania. A z drugiej strony strona, a z drugiej strony strona. A drugi argument jest taki, że dwa trzy lata dla strony w I T to mimo wszystko dużo i technologie poszły do przodu, pewne rzeczy robi się już inaczej, szybciej, w inny sposób dla użytkownika, bardziej przyjazny. No tak więc najlepiej jest utworzyć nową stronę, ok, inspirowaną, jeżeli chodzi o design, na przykład właśnie GOPS-u Wejherowo czy jakiejkolwiek innej instytucji, natomiast inspirowaną, a nie skopiowaną, bo wtedy cały czar przygotowania dedykowanego narzędzia, dedykowanej strony internetowej tak naprawdę pryska. W ramach zapytania było również kilka punktów dotyczących hostingu i domeny, czy to my będziemy wszystko utrzymywać, czy to jest po stronie zamawiającego. No i tutaj odsyłam do mojego filmu na YouTubie, że domena i hosting mają być zawsze twoje i koniec, nie ma od tego wyjątków. Pytali również o to, w jaki sposób przebiega wprowadzanie treści, czy oni nam to wysyłają, czy dostają panel i sami wprowadzają. No więc oczywiście wszystkie nasze strony internetowe tworzymy w ten sposób, że do każdej strony jest panel administracyjny, a to, co nam przyświeca, to idea, żeby użytkownik był w stanie samemu się zalogować do panelu, wprowadzić albo wpis, albo artykuł, albo wyedytować jakąś zmianę szybciej niż wyśle do nas maila, żebyśmy my to zrobili, więc wydaje nam się, że jest to najbardziej sensowny kierunek, gdzie nieważne o której godzinie, nieważne w jakim miejscu, administrator panelu loguje się do niego, wprowadza zmiany, które potrzebuje, no i w czasie krótszym niż napisanie maila ma tak naprawdę efekt już od razu widoczny online. Co do kosztu przygotowania takiej strony, to w tym wypadku była od razu prośba o przedstawienie oferty na trzyletnią administrację stroną internetową, tak żeby urząd, tak żeby instytucja nie musiała się już martwić o jej utrzymanie, o S L A, o naszą dostępność i o dalszy rozwój. No i jak całość wygląda pod kątem finansowym, to oczywiście możecie sprawdzić na stronie pixlab kropka p l, gdzie mamy wyciągniętą wyceniarkę projektów. Możesz wyklikać swoją stronę internetową i zobaczyć, ile taka strona w zależności od wybranych opcji będzie u nas kosztować. Oraz mamy również cennik pakietów też dostępny na stronie, jest to jawne, tak żeby każdy mógł zobaczyć, jakie pakiety oferujemy, jakie są składowe każdego z tych pakietów. Każdy pakiet ma inny S L A, ma inny zakres godzin przeznaczonych na rozwój i modyfikacje. Tak więc w sposób jawny pokazujemy, co wchodzi w skład pakietów, czego się po każdym z tych pakietów można spodziewać, no i na jakie koszta finalnie się również trzeba nastawić. W wypadku GOPS-u utworzenie strony internetowej razem ze wszystkimi wymaganiami co do osób z niepełnosprawnościami, koszt przygotowania takiej strony internetowej wyniesie około szesnastu tysięcy złotych. Jeszcze w zależności od opcji do-, dodatkowych, czy ma być tam B I P, czy mamy doprojektować również logo, czy mamy również przygotować kolorystykę, czy to już urząd ma. Natomiast koszt administracji taką stroną, gdzie gwarantujemy urzędowi naszą dostępność, gdzie gwarantujemy już pięć godzin na rozwój, na modyfikację oraz dajemy S L A, czyli tak naprawdę gwarancję, że w przypadku jakiejkolwiek awarii, jakiejkolwiek, jakiegokolwiek problemu ze stroną, w ciągu dwóch czy czterech godzin, kurczę, nie pamiętam ile jest w tym pakiecie, reagujemy, naprawiamy, poprawiamy, jesteśmy w kontakcie z hostingodawcą, jeżeli jest taka potrzeba, jeżeli jest potrzeba skonsultowania się jeszcze z kimś innym, również to robimy, tak żeby urząd mógł spać spokojnie. Miesięczny koszt takiej administracji to jest dwa i pół tysiąca złotych, a co ważne, godziny zawarte w tym abonamencie przechodzą z miesiąca na miesiąc, czyli jeżeli urząd ma martwy okres przez na przykład miesiąc czy dwa, no to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby później wykorzystać te godziny na na przykład jakąś większą rozbudowę czy większą modyfikację. Drugi temat z wczoraj to dostałem zapytanie i to takie bardzo profesjonalnie przygotowane zapytanie, można powiedzieć nawet przetarg, gdzie zamawiający w bardzo szczegółowy sposób opisał kryteria przyznania danej umowy, ponieważ jest tak, że w dziewięćdziesięciu procentach przypadków sto procent kryterium, jeżeli chodzi o ocenę danej oferty, jest cena, co jest po prostu masakrą, ale tak to niestety w Polsce wygląda, czyli kto da taniej. Totalnie bez sensu.
No ale co zrobić? W takim kraju trochę żyjemy. Natomiast wczorajsze zapytanie zakupowe tych zmiennych miało chyba trzy czy cztery. Była to ok, na pewno cena, natomiast to było tylko sześćdziesiąt procent oceny. Później był termin realizacji, później przygotowane makiety, jeżeli chodzi o stronę główną, plus jeden czy dwa wybrane widoki jako taki wstępny projekt i dopiero zastosowanie wzoru, który również był w tym zapytaniu podany, wychodziła wartość punktowa, która dopiero była porównywana z innymi oferentami. Więc bardzo przemyślanie zrobione zapytanie, a nie tak jak w większości przypadków daj pan najniższą cenę, a później zobaczymy, co z tego uda się sklecić. No totalnie nie tak się powinno robić przetargi, nie tak się powinno robić zapytania ofertowe, ale kim ja jestem, żeby mówić ludziom, jak mają żyć. Natomiast w ramach samego przetargu widać, że ktoś bardzo rzetelnie do tego podchodził, ponieważ w wymaganiach była informacja, że firma podejmująca się realizacji musi mieć co najmniej trzy realizacje o budżecie powyżej X, co już dla mnie jest jasnym wyznacznikiem, że pytający wie, jakiego rodzaju budżet będzie na to potrzebny i jest tak naprawdę na niego przygotowany, oraz że firma przystępująca do realizacji musi mieć konkretne kompetencje w postaci pracowników, że to nie może być freelancer, że to nie może być firma, która jest jednoosobowa i jeżeli ona później zniknie, no to tak naprawdę nie ma do kogo się zwrócić z prośbą o support, z prośbą o rozwój czy zmiany. Natomiast niestety dla nas w połowie specyfikacji pojawiły się zapisy, że framework, na którym strona ma być tworzona, ma mieć licencję w postaci open source'owej, co tak naprawdę ukierunkowuje cały projekt od razu na WordPressa, ukierunkowuje go, ukierunkowuje go na Joomla. No a później, jak już się pojawiły informacje, że framework ma dawać możliwość instalacji dowolnych wtyczek, które są ogólnodostępne na rynku, no to już wiadomo, że rozwiązanie dedykowane w naszej postaci w tym momencie odpada. Napisałem podziękowanie za samo zapytanie, zaoferowałem się, że jeżeli kiedykolwiek będą potrzebne rzeczywiście dedykowane rozwiązania, czy to strony internetowe, czy sklepy, czy systemy C R M do zarządzania kontrahentami, do zarządzania firmą, do automatyzacji, to tutaj jak najbardziej się polecamy. Natomiast ze względu na to, że cały przetarg jest praktycznie napisany pod WordPressa, pod Joomla, to nie jesteśmy w stanie się podjąć ofertowania, no i tak naprawdę później realizacji. A dlaczego nie robimy stron na WordPressie, to Wam również podlinkuję filmik, tak żebyście wiedzieli, dlaczego do mnie, do nas zgłaszają się użytkownicy, którzy z WordPressa tak naprawdę rezygnują, jakie są ich najczęstsze powody. I żeby było jasne, ja nie mówię, że WordPress jest zły, ani Joomla jest zła, albo systemy dedykowane są złe. Każdy system, każda technologia ma swoje zastosowanie w określonych przypadkach i nikt z tym nie zamierza walczyć. Natomiast należy zawsze brać pod uwagę, jakie są mocne i słabe strony danej technologii oraz danego podejścia, bo WordPress będzie tańszy i szybszy w postawieniu na początku, natomiast jego rozwój może się opierać już tylko i wyłącznie o różnego rodzaju wtyczki, podczas kiedy z naszej strony system dedykowany na pewno będzie droższy i na pewno jego utworzenie będzie trwało dłużej. Natomiast ma później nieograniczone kierunki rozwoju, migracji, zmiany struktury, Tworzenia sklepów, automatyzacji, optymalizacji różnego typu. Natomiast to znowu wiąże się z developmentem, z rozwojem, z czasem, no i też kosztami. No to mamy godzinę dziesiątą, czas do biura i do roboty.
Ale mówię, to zależy, no dużo jest różnych rzeczy, które mają wpływ na koszt, natomiast
Bo jak edycja, to od razu jakieś konto klienta, bo co, edytować przez link, który ktoś dostanie w potwierdzeniu rezerwacji, no już trzeba by wiesz, tak bardzo...
no w ogóle pytanie, jak ten kalendarz powinien wyglądać, nie? No bo
No jak w cepisie pewnie. No tam rezerwujesz dniami, nie? Czyli nie, nie możesz zarezerwować sobie na godzinę, więc po prostu klikasz w które dni, od kiedy do kiedy w sumie chcesz i na tej podstawie, no właśnie, wylicza ci cenę, płacisz za to, no jakby to,
no, no właśnie, nie?
ca-, cały duży system tak naprawdę musi powstać. Kończąc ten piątkowy dzień, z którego w sumie macie taką przejściową relację, to skończyło się właśnie spotkanie zarządu, skończyło się dzisiaj spotkanie z chłopakami, przynajmniej tymi, którzy byli na miejscu, no, gdzie standardowo porozmawialiśmy sobie o wszystkich bieżących projektach, o założeniach co do następnych projektów, o jakichś zmianach organizacyjnych, a na sam koniec pozostaje mi tylko się pochwalić, że ruszyły dwie kolejne strony, aktualnie jedna typowa wizytówka promocyjno-marketingowa oraz druga trochę bardziej złożona, gdzie są zapisy na różnego rodzaju konferencje branżowe wraz z możliwością opłacenia takiego eventu poprzez uczestnika, który się na niego zapisuje. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, możecie obie strony zobaczyć i pierwsza z nich to jest sea myślnik sand kropka p l, czyli morze i piasek kropka p l, to jest dość oryginalne, a druga ze stron jest to pimew kropka p l, gdzie możecie zobaczyć, jak się rozwija polska branża, polski przemysł energetyki wiatrowej. Trzeba ten film zmontować, mam jeszcze chyba z dwa maile do napisania, ale już Wam pewnie nie będę zawracał tym głowy. No, a teraz, skoro biuro jest już puste, znaczy się, że czas do domu, więc ruszamy. Na razie, trzymajcie się, cześć.